Cześć wszystkim, z tej strony Cimane i witam was już w drugim odcinku z BoxSMP. Jak pewnie wiecie, w poprzednim odcinku zbudowałem startowy domek i jak już widzicie, trochę go udekorowałem. Czyli mniej więcej dodałem trochę zieloności wokół, zbudowałem trochę torów, a przede wszystkim zbudowałem wnętrze. Natomiast dzisiaj zbudujemy farmę slime'ów, budynek, który będzie odpowiadał za sortowanie i transportowanie slimeboli oraz pierwszą linię kolejową, także koniecznie oglądaj do końca. Ogólnie to całkiem niedawno, bo jakoś 9 miesięcy temu, no powiedzmy rok, Ilmango stworzył nowy sposób tworzenia farmy slime'ów. Jedyne, czego wymaga, to bagien. I tak, zgadliście, nie mamy bagien na naszym borderze. Dlatego musimy się cofnąć w czasie i użyć starej metody. No to zacznijmy od znalezienia slime chunka. I proszę bardzo, krótkie 30 minut i udało mi się znaleźć jaskinię, w której respią się slimy. I nawet jest na moim terenie. Farma gotowa i w końcu mogę ją wykreślić z to-do listy. A skoro już o niej mowa, mam tutaj taką małą ściankę z rzeczami do zrobienia. I jak widzicie, trochę rzeczy już na niej jest i będzie jeszcze więcej, bo teraz jest wasza chwila, aby się wykazać. Dlatego napiszcie w komentarzu, co jeszcze mogę tutaj dopisać. Znajduję się teraz mniej więcej nad farmą i chcę tutaj zrobić mały budynek, który będzie przesyłał slimebole z farmy do mojego magazynu. I robię to tylko dlatego, że jestem leniwym człowiekiem i nie chce mi się cały czas schodzić tam na dół, aby je zebrać. W takim razie zacznijmy od mechanizmu i chciałbym go zbudować samodzielnie, bez żadnych poradników. I tutaj mam taki mały schemat. Zacznijmy od początku, czyli od tej skrzynki, która zbiera slimebole z farmy. Następnie mamy mechanizm, który ładuje te slimebole do minecarta i wysyła minecarta na górę tym oto mechanizmem. Następnie minecart ląduje na górze i jest popychany przez coś, dzięki czemu jedzie dalej i trafia na ostatni już mechanizm, który ma za zadanie rozładować tego minecarta, gdzie slimebole trafił od razu do mojego magazynu i od razu wypchać go, tak aby wrócił z powrotem do farmy. No to mam już pierwszą wersję mechanizmu zrobioną Ma ona trochę błędów, które będę w przyszłości naprawiał, bo na razie działa. Także do niczego się tutaj nie przyczepiam. Działa, zostawiam. Teraz zostało zrobienie torów, które połączą mi tamte szyny z tymi i zrobienie całego domku. Dobra, w miarę już to powiedzmy, że skończyłem, bo żeby powiedzieć, że to jest skończone, to jeszcze naprawdę dużo, dużo brakuje. Natomiast, jak sami widzicie, powstał tutaj taki mały prank. I słuchajcie, pomimo, że to jest prank, to naprawdę to dobrze wyszło, bo słuchajcie, w pewnym sensie sprawiło, że moje skończenie tych torów się ożywiło jeszcze trochę, bo tutaj był pusty teren tak naprawdę, było tak zielonkawo. A teraz są takie wystające, fajne takie żółte elementy pszenicy, więc naprawdę to fajnie wygląda. Także to na razie zostawiamy i słuchajcie, plan jest taki, aby to zostawić i po prostu będziemy eliminować te pola tak naprawdę powoli, po prostu dobudowując nowe rzeczy, także będzie powiedzmy jeszcze bardziej widać progres, jak się te pola zmniejszają. Natomiast muszę się jeszcze cofnąć do tego mojego systemu, bo słuchajcie, zepsułem go trochę. Nie do końca działa tak, jakbym chciał i chyba po prostu mnie przerósł w swojej skomplikowaności jakiejkolwiek. Dlatego niestety, ale go usuniemy i zrobimy po prostu zwykły magazyn tych całych slimeballi w budynku, który będę tutaj budował. A wagonik i tak będzie jeździł, po prostu zrobimy taki zaokrąglony tor tutaj i wagonik będzie sobie normalnie sam jeździł, ale itemy nie będą się magazynować w nim i nie będą jeździć do jakiegoś głównego magazynu, tylko po prostu zostaną w takim budynku, który tutaj dopiero będziemy budować. Ale skoro już mówię o tym budynku, to jak się pewnie domyślacie, będziemy go budować z cegły. Dlatego przygotowałem już trochę cegieł i mam nadzieję, że wystarczą, bo to jest trochę ponad 9 staków. Także myślę, że raczej się aż tak nie powinienem rozbudować, bo to ma być mała taka budowla, ale mam nadzieję, że to wystarczy, przynajmniej powinno. Także jak sami widzicie, jeden problem, jeśli chodzi o budowanie tego budynku, mam już rozwiązany. Cegły są, ale powstaje teraz drugi problem, bo chcę zbudować tę, powiedzmy, no, fabrykę tutaj i przeszkadzają mi w końcu te drzewa Badzi tutaj. Teoretycznie Badzia powiedziała, że tego nie używa, I że... No i w sumie tak za bardzo też Badzi tutaj nie widziałem. Raczej Badzia się osiedliła w tamtą stronę, ale cóż, jakkolwiek trzeba się jej zapytać, czy będziemy mogli to zburzyć. Ale na szczęście to jest problem dla Cinka z przyszłości, także na razie się tym nie przejmuję i zbieram powoli materiały do budowania tej fabryki. Dobra, jak widzicie, budynek już jest gotowy i teraz zostało mi do zrobienia trochę dekoracji, bo jak sami widzicie, jest po prostu taki surowy budynek i tak ogólnie to poza timelapsem też powiedzmy spróbowałem to od nowa trochę poteksturować na zasadzie, że tam wyżej jest brudniej i to tak się powoli wyczyściło. I powiedzmy, że w miarę ujdzie, nie podoba mi się to tak jakoś wybitnie, ale no uczę się tego gradientowania w taki sposób i na razie to musi po prostu jakoś być. Załatamy to po prostu jakimiś drzewkami, krzaczkami i tak dalej. A w dodatku, słuchajcie, pomyślałem, że pasowałoby jakąś drogę do tego budynku doprowadzić i wpadłem na pomysł, że zrobimy tutaj linię brzegową i pozwólcie, że użyję tutaj trochę cheatycama, bo nie chcemy się iść na drugą stronę. I puścimy drogę tutaj pod torami, zrobimy taki przejazd pod spodem i będziemy mieć drogę, która się będzie łączyć z tą drogą i od razu będzie też tutaj przejazd kolejowy. Także myślę, że to będzie fajnie wyglądać, a doda naprawdę ciekawego jakiegoś detalu tutaj. Mimo że to już teraz fajnie wygląda, nie powiem, że nie, ale przynajmniej jakoś się zajmiemy wtedy tą ścianą płaską, że jakoś to wzmocnimy i będzie tutaj taki wjazd do tunelu.
Dobra, zajmijmy się teraz wnętrzem, bo budynek wygląda teraz już jakkolwiek, się przynajmniej blenduje z otoczeniem, ale wnętrze wygląda tragicznie, bo dosłownie tutaj nic nie ma. I nie wiem w ogóle, czy na pewno się będziemy nim dzisiaj zajmować. Na pewno będziemy robić tutaj ten system teraz, który będzie transportował te slimebole z dołu tutaj na górę. Pewnie tutaj zrobię taki mały magazyn, żeby to się wszystko tam mieściło, bo na razie <laughs> tak, został tutaj jeden taki trapdoor, który prowadzi właśnie tutaj na dół do tej farmy. I teraz się nią zajmę, bo ona jest zepsuta, działa dalej na zasadzie tego wagoniku i jest zepsuta, także trzeba będzie się tym teraz zająć. Szczególnie, że w trakcie tego budowania ta farma cały czas tutaj działa i jak widzicie, cały czas mi produkuje tej naprawdę masę tych slimeballi, także wydaje mi się, że w ogóle to tę farmę to już mógłbym tak naprawdę wyburzyć, bo slime'a mam już tyle, że chyba naprawdę nie będę potrzebował go ani trochę więcej na całej tej edycji. Widzowie, popatrzcie, popatrzcie jeszcze, co znalazłem, bo brałem się właśnie za rozwalanie tego systemu i znalazłem to jakieś... To jest mój system do zjazdu, ale tu są jakieś <laughs> totalne backroomsy, jeszcze jakieś pistony, które tutaj to wszystko otwierają, jakieś moje główki tu są, <laughs> babusy. Co tu się dzieje? <laughs> A jak to kliknę, to się to otworzy? <gasps> Działa! Aha. Dobra, okej. Aha! <laughs> Sprytne. Ale to jest to, ja mam tyle tych guziczków tutaj w koło, że <laughs> ja naprawdę nie wiem, wszystko można pod nie podpisać, a i tak tego nie znajdę. Myślę, że to już najwyższa pora, aby zakończyć dzisiejszy odcinek, bo udało się nam naprawdę bardzo dużo zrobić. Mamy zbudowane tory, mamy zbudowany budynek, nawet słuchajcie, zbudowałem powiedzmy trochę wnętrza, przynajmniej ściany jakiekolwiek powstały. Będę musiał jeszcze tutaj zrobić z powrotem tory, żeby puścić ten wagonik w koło, ale działa, także to jest najfajniejsze. A jakbyście się jeszcze zastanawiali, co będziemy robić w kolejnym odcinku, to słuchajcie, mamy tutaj moją listę i kto wie, może uda się w następnym odcinku zrobić nie jedną z tych rzeczy, a dwie albo trzy. Także słuchajcie, śledźcie kanał, bo już za niedługo wejdzie nowy odcinek. Także jeśli jeszcze tego nie robicie, to możecie zostawić subskrypcję, tak żeby was film nie ominął. A przy okazji możecie dołączyć też na Discorda, bo tam są zawsze powiadomienia o wszystkich filmach. Także tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa pa!